No witajcie, słuchajcie, dzisiaj sobie zrobię te podpórki, co idą na stół krzyżowy do frezarki. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Co tu idzie śruba i zakręcamy i podpieramy jakiś materiał. Uciąłem dwa kawałki. Będziemy teraz to równać na frezarce. To mamy następny dzień. Do tej pory zrobiłem coś takiego, tylko że taka sytuacja jest, że tu jest nierówna powierzchnia, czyli teraz wam pokażę, o co chodzi. Tą blachę mam ze złomu. O, jak widzicie, jest to nierówne, więc muszę teraz to wyrównać i będę frezował tutaj otwór, żeby pod śrubę było, bo to ma być do tego. To i wtedy będzie trzymany materiał, nie? Wiem, wiecie, o co chodzi, ja nie wiem dokładnie jeszcze się nazywa podtrzymka czy tam coś. Dobra, frezujemy, zmieniamy głowicę. Materiał mamy założony, głowicę wymieniłem na tą z płytkami. A tu jest pięciu, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, cztery płytkowa. Cztery. Dobra. I jak widzicie, jest to ten. No to frezujemy. Dobra, przejedziemy sobie na dwa razy może, żeby nie brać od razu takiej grubej tej.
Tu wam pokażę, jak ta powierzchnia wyszła. Naprawdę idealnie. Teraz tu przejedziemy, żeby no... Tu frezem jechałem, nie? Ale z głowicy ta powierzchnia wychodzi naprawdę luks. Powiem wam, wyszło to cacy. Zobaczcie. Tu trochę, aha, tu trochę za mało wyszło. Widzę. Jeszcze by się przydało z pół milimetra zjechać. Ale powiem wam, nie będę już jechał, bo to nie ma sensu, bo ja to potrzebuję tylko do podpierania. No to płytki mamy zrobione. Powiem wam, jak na pierwszy raz nie wyszło, to najgorzej. No jeszcze jest takie, widzicie, tutaj szłoby jeszcze zjechać, tu jeszcze by szło zjechać, tu, ale ja to potrzebuję po prostu do tego trzymania materiału, więc nie będę się nad tym spuszczał. Teraz pójdzie tu taki kanalik. Kanalik, czy jak tam jest? Pójdzie kanalik na dwunastkę i później tutaj sfrezuję jeszcze te rogi. Będziemy pierwszy raz wiercić na frezarce. Dobra, materiał mamy zapięty. Czekajcie jeszcze. Jeszcze zobaczę. Okej. Okej. Czekajcie jeszcze tu.
Jakie to są obroty? Zmniejszymy trochę. Na 400 może. Trzeba zobaczyć jeszcze, jak to chodzi, czy to... Jeszcze popuścimy trochę. No i wywierciło. Wywierciło. Elegancko. O. Gdzie jest pędzelek? Nie wiem, czy nie za głęboko.
Powiem wam, poszło jak masło. Dobra, jedziemy całe teraz. Ale prędkość zwiększę jeszcze. Czekajcie. Damy jakieś 790. Jedziemy. Stówa posób. Idzie jak masło. O, ale frezarz czarny, kurwa. Chłodzenie by się przydało. Chłodzenie by się przydało, panie. Bo poszło jak masło, ale gorąco jak skurwysyn. A miałem nie kląć. Dobra, i teraz robimy na dwunastkę, czyli milimetr z jednej, milimetr z drugiej.
Biorę to coś, chyba ja, nie? Kurwa, nie w ta strona, ja pierdolę. Zaś nie w ta strona. No to dobra, no to robota na dziś skończona. Powiem wam, udało się zrobić te podtrzymki, czy tam jak to się tam zwał. Tak to tylko mi madu teraz przykręciłem, żeby wam pokazać, o co chodzi. No czy to wyszło najlepiej na świecie? No nie wyszło, wiadomo. Czy jeśli chodzi o wymiary, wszystko jest idealnie równo? No nie jest idealnie równo. A czy jestem zadowolony z tej roboty? Bardzo jestem zadowolony, bo czegoś się znowu nauczyłem. Jestem mega zadowolony z tej frezarki. Coraz lepiej mi to idzie. To samo było z tokarką. Na początku też trzeba było opanować te posuwy, obroty, stal. Nie mówię, że jestem teraz już super tokarzem, ale naprawdę już mam tą tokarkę opanowaną. To samo będzie z frezarką. Powoli, powoli, no i się człowiek nauczy. No ja jestem mega zadowolony. Tak jak wam mówię, no nie wyszło to może jakoś tam idealnie, wszystko fajnie. Ale tu w tym wszystkim chodziło o to, żeby się po prostu uczyć. Uczyć, ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. Inaczej nie dojdziemy do tego, żeby po prostu w czymś być dobrym, nie? Trzeba teraz na spokojnie Poustawiać tą maszynę na spokojnie. Jeszcze mi się mylą te posuwy, czyli jak stół chodzi, bo to mi się jeszcze myli, nie? Udało się tą pompę naprawić, to tam zobaczycie w innym filmie. Ale powiem wam, mega jestem z tego zadowolony, naprawdę, bo to się też przyda, jak będzie trzeba jakiś materiał zamontować, nie w imadle, więc teraz oczywiście do tego szpilki można zrobić większe, mniejsze. No i jeszcze ze dwie takie, przynajmniej żeby były na cztery, nie? Cztery mocowane, może nawet czasami sześć potrzeba będzie, ale to się już porobi, no. Tak jak wam mówię, no ja jestem z tego mega zadowolony. No bo co, no bo wyszło to fajnie. No dobra, subskrybujcie kanał, jeśli wam się podobało, dajcie lajka, przede wszystkim dajcie jakiś komentarz. Gorąco was pozdrawiam i do następnego razu.